Spokojnie, spokojnie. Dobrze wiem, że dziś nie czwartek, więc nic mi się nie pomyliło. A publikuję ten wyjątkowy materiał, ponieważ jest akcja do zrobienia. Pewnie wiecie, ponieważ każde centrum handlowe o tym informuje, że zbliżają się święta. Ale najpierw mamy Mikołajki. Postanowiłam, że w tym roku będę obchodzić to święto nieco inaczej niż zazwyczaj i pomyślałam, że Wy mi w tym pomożecie. A o co tutaj chodzi? Już tłumaczę. Kojarzycie szlachetną paczkę? To taka ogólnopolska akcja pomocy najuboższym rodzinom. I w tym roku wezmę w niej udział. Bo co? Ja nie mogę? Wszystko mogę. I wy też możecie. Dlatego mam dla Was propozycję. Zbieram własną drużynę szlachetnej paczki. Drużyna będzie składała się ze mnie oraz z dwóch osób, które się do mnie zgłoszą. A jak można się zgłosić? Wystarczy, że w komentarzach pod tym filmem, na YouTubie lub na Facebooku, czy też w wiadomościach prywatnych na YouTubie czy na Facebooku napiszecie, co powinno znaleźć się w paczce, by była ona bardziej mówiąc inaczejowa, taka bardziej paulinowa. Autorów najbardziej kreatywnych, niezwykłych, oryginalnych, ciekawych odpowiedzi zaproszę do siebie do Warszawy w ostatni weekend listopada. Jeszcze wybierzemy, który to będzie dokładnie dzień. I razem spędzimy cały dzień. Będzie fajnie. Założymy ginsy i buty. Skórzane. Pójdziemy do sklepu, zrobimy zakupy, potem ślicznie je zapakujemy i zaniesiemy wolontariuszom, którzy przekażą paczkę jednej z najbardziej potrzebujących rodzin mieszkających gdzieś w Warszawie. W tworzeniu paczki pomoże nam PZU, które objęło mecenat nad akcją. Aha, ważne jest jeszcze to, że moja drużyna nie musi składać się z mieszkańców Warszawy, mimo tego, że właśnie Warszawę będziemy reprezentować. Jeżeli do stolicy macie za daleko, możecie zgłaszać się też do Radka Kotarskiego z kanału Polimaty, który zbiera drużynę w Krakowie, oraz do Adbastera działającego w Poznaniu. Oczywiście będę uwzględniała tylko zgłoszenia od osób pełnoletnich, dlatego bez wygłupów mi tutaj. I teraz leci bardzo ważna informacja. Z naszego wspólnie i nader aktywnie spędzonego dnia zrobię reportaż i zamieszczę go tutaj. Czyli jest to niepowtarzalna okazja, by się znaleźć na moim kanale i stać się jego bohaterem! A nawet superbohaterem! Pisanym łącznie rzecz jasna. Jeśli nie uda Wam się trafić do mojej drużyny, nic straconego! Wystarczy, że wejdziecie na stronę www.szlachetnapaczka.pl i razem ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi, rodziną stworzycie własną paczkę. Bardzo proszę, abyście przesyłali mi filmy lub zdjęcia, na których widać, jakie utworzycie. Ja dołączę te materiały do swojego reportażu i w ten sposób też znajdziecie się na kanale, mówiąc inaczej. Czyż to nie jest cudowne? Z ogłoszeń parafialnych to tyle. Teraz czekam na Wasze wpisy. Macie czas do 21 listopada, a swój wybór ogłoszę 23. No, to zróbmy tę paczkę. No właśnie tę paczkę, nie to. Mam nadzieję, że to pamiętacie. Będzie fajnie, świątecznie i charytatywnie. Obiecuję.